Ja, ja czytam wierszyki.
A komu czytasz wierszyki? No to czytaj, przeczytaj jakiś, no.
Antosiowi. Ten.
Dobrze.
Hopsasa, hopsasa, żabia, żaba, idzie ja. Mówię, spróbuj mi jeszcze raz.
No, ta, i tatuś ci trochę pomoże, dobra?
Dobrze.
No.
Oczko, oczko.
Oczko.
Nosek, buzia. Nie.
Czy hopsasa chcesz na początek?
Hopsasa, poczekaj.
No to, no to ładnie hopsasa, no. Hopsasa.
Hopsa, hopsasa, niebia, żaba, idzie ja. Mam dziadego i badę tam żam
Bawy będzie.
wieje.
No. I teraz oczko.
Oko, nosek, buzia, łóżko, uszko, szyja, brzuch, rączka, rączka, nóżka, nóżka. Tak wygląda mały żółw.
Brawo!
Nie, tak nie. Pokażę ci.
No to pokaż.
Na zielony, dalej.
No ślicznie, ślicznie, synu.